Siemaneczko, z tej strony Patryk, jest z nami Adin
Cześć i czołem, słucham kluski z rosołem.
oraz główny prowadzący Daniel.
No cześć.
I Daniel ma wam coś ważnego do powiedzenia.
Powiedziałeś to jakiś pedofil, albo jakiś pedał.
No, słucham.
Nie wiem. Ty
Ty chyba miałeś coś powiedzieć, a nie ja.
właśnie. Nie mów słucham, bo cię ktoś...
No. No to ja powiem na początku. O samym początku.
Żeby subować mnie oczywiście, no pewnie, nie było trzeba.
<laughs>
Ale hak. Daniel, patrz jaki ostry.
No.
Daniel, jak nie powiesz tego, to ci za jajca powieszę.
Tak chciałem na początku sam.
No ja powieszę ci za jajca.
Chciałem powiedzieć, że chciałem podziękować wam wszystkim za tyle subskrypcji
Dobra, cicho.
Dziękuję, Daniel, nie było trzeba.
na kanale i
Może powiedz ile?
403 dokładnie subskrybentów, kurde. No.
No. A dzisiaj będziemy robić kiszonkę.
Subskrybentek może, co?
Kiszonkę.
Kisi, kisi.
Tak, sieczkarnia taka big, krone, duża.
<clears throat> No oczywiście, że moja, bo duże.
Taka dla Adina w sam raz. Miejmy nadzieję, że nie ma procentów, bo inaczej będzie źle.
Nie, ja nigdy w życiu, Nie. Dobra, to już jadę.
Tu jest mój traktor Ursus 1234. Chodź tu, Danielu.
Na chuj się wysuwasz? Na chuj się wysuwasz?
<laughs>
Jedziemy.
Ja tu
Przyczepa
Jedziemy, pany,
pokazuję, poczekaj.
Daniela 912
koguty włączamy. Jep, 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 jep.
z przyczepą Bordeaux.
Jep, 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 jep.
Ja tu pokazuję, jak Adin jedzie, patrzcie. O.
Już nie, bo on nie wie, gdzie ma jechać w ogóle.
Dobra.
Adin, czekaj.
Będziemy jechać, kurde, to mnie wyprzedzi, kurde.
Dobra, ja sobie idę do tego, do mojego Ursusa.
To jadę za Patrykiem, czy...
Czekaj, bo Daniel jedzie drogi, nie?
A.
912 przyczepko.
Nie, że nie lepiej, żeby Patryk Daniel jechał ostatni?
A to róbcie, jak uważajcie.
Nie, Daniel...
<clears throat> Dobra, dawaj wtedy.
No to ja już jadę w drugą, na razie i cześć.
Dobra, ja tu zapalam.
Zmiszczę się, zmiszczę się! Jadymy!
O, zapalił.
O kurde, krzaki! Oj, nie, o, ja muszę tędy pojechać.
Zapalił.
Nie, muszę tędy. Bo tam krzaki są niebezpiecznie, połamie zaraz co. No jedź, panie, no.
Tak więc przez
Kurde, krzak.
Co za typ, jak on jedzie?
No jakieś krzaki są, no kurde, zaraz to połamie i wejdzie na mnie.
dłuższy okres czasu nie było odcinków.
Teraz już są.
Jak mogliście zauważyć.
Pizdą.
Tak więc nowa mapa,
O, już, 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 już.
nowe możliwości.
Sorry.
Jedziemy.
Zakażę. No jak kurde.
Ej, ten jeszcze nie wyjechał na gówno, mamy już dojechali tak daleko.
No kurde, zaraz coś połamie.
Dobra, to przekazuję mu.
Zaraz coś połamie, jak nic.
To połamie.
No ja, bo kurde, jakie wyboje są tutaj.
No bo jak jesteś po procentach, to połamiesz.
W drogę się nie mieszczę.
Panowie, ale jak wam żubrówka smakowała? Zajebista była, nie?
Wiesz, może być.
Jo.
To nie ma, to nie ryba.
Ale jeszcze przyjedziemy, jeszcze będzie dopijać jeszcze, nie?
Ale taka kijowa, że aż dobra.
Wow, ale podskoczyłem! O Jezu! <laughs>
Powoli idziesz, kurde.
A i wy tam jedziecie za mną, bo nie wiem.
Ja jadę bardzo powoli.
Ja tu was asekuruję, jadę ostatni.
Bo to nie mój sprzęt, jak on coś pierdolę. Kurde, jakieś wertepy, a ja tu się zmieszczę, mam dużo zawieszenia.
A tu są werdepy takie, panie, o Jezu!
Jezus Maria. Pam, para, pam, para. A tu dwójeczkę wrzucimy.
Nie na długo.
A tam czwórka polecimy. Albo trójka.
No.
Dara jedzie tak szybko, że aż...
No, taką szybkość się, no nie mogę, bo tu...
Szału nie ma.
No szału nie ma, dupy nie urywa. No. No co jeden na spontanie, co ja będę leciał.
No i to i tak zanim ty dojedziesz, to trochę czasu minie. Co jak co, ja będę pierwszy.
No to ty pierwszy kurs róbcie, nie? Ja tam zanim dojadę, to tam wiesz, trochę...
No ja wjadę na pole, przejadę jeden pach za dinem i już będę pełny. A ty zanim się dowleczesz, to ja zdążę wysypać i przyjechać z powrotem.
Co on tak tu skacze mi tu? Podkosił.
Pam, para, pam, para, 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 pam. To która to obok to? I co?
Nie, dalej jeszcze.
O panie.
No dzisiaj się przejedziemy, dzisiaj kawałek taki będzie wyjeździe.
Uprawnień nie mam, no.
Na drugi koniec mapy. Adi, rusztaj się trochę.
No czekaj, no.
Tu już masz równą drogę.
Nie mam.
A przed tobą co jest? Droga polna? Na moją oko to już jest asfaltowa.
No. No to tak, ale tu muszę jeszcze mam TT, nie?
Wylatuj.
Powoli, no i teraz mogę mu dać.
Jak widzicie, podziwiam widoki, pokazuję wam, jak to wszystko to wygląda.
No, kurde, teraz ja mogę dać trochę w pizdę. Patryk!
<laughs> Jedź się.
Patryk!
A co się stało?
No, przez pole pierdolił.
Zamknij się.
Jak on tu pojechać tu? No.
Mógłbyś się ruszyć.
Nie przez pole, kurde.
Czekaj, gdzie ja mam skręcić? W lewo teraz?
Prawo!
I zaś cały czas tą główną drogą.
Aha, dobra.
Widzę Daniela.
What? What? What?
What
Ale tłukło, tłukło.
Ale
całe noce, całe dnie tłukło.
Cały dzień.
I tam się ja już zadaję, ja sobie jechałem nakręcić.
Dobra.
Tutaj już zaczynam od tej strony, co ty jesteś.
Ten, tere. To więcej na łąkę tutaj.
Jo. Staram się. Ale ty tu już się szykuj z tym headerem.
No czekaj, no powoli, już odkładam.
Powoli, bo ci pierdoli.
O, teraz pani, o drzewo zapierdolę.
<laughs>
<laughs> O drzewo, czekaj, tu trzeba rurę rozstawić. Czekaj, byśmy na sekundę wyłączyłem. Dobra, panie, ciśniem, bo ściśniem.
Adin.
W którą stronę jedziemy? Prosto.
Adin. Zapodać ci pigułkę szczęścia?
Nie chcę żadnej pigułki, daj mi spokój.
Jadajta, panie jajta. Ło, trochę kursować będę.
Pam, para, pam, para, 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 pam, para, pam.
Daniel, podjeżdżaj już.
Jezus Maria, jeszcze nawet... Ja pierdzielę. Już pełno? Panie. Nie mów, że pełno już. Jezus Maria.
Ale to sypie, nie? Żeśmy nam nawieźli to, człowieku.
Ja się cofam tak krzywo, to się jadę.
Ja chyba przyczepy nie rozłożyłem, a nie złożono.
Dawaj, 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 nie ma czasu.
Dajesz, dajesz, nie przestajesz.
Dajesz, dajesz, nie przestajesz, no Daniel, no się bujasz tam.
No bujam się, bujam się.
Ty pewnie tak, też tak szybko masz, kurde.
Nie.
No jak nie, kurde, pany.
Wow, ale sypie, sypie.
Na przyczepy, ja będę czekał tu pół godziny na was. <clears throat> Zanim wy dojedziecie.
Ja już zaraz będę jechał z powrotem.
No, jedzie.
Dobra, już.
Oj. Halt.
Dobra, pizda gaz. Pizda była łokieć.
Halt.
Pizda była łokieć. <laughs>
Kadim, ty wiesz, tam tą maszynę zgaźnie, żeby tam nie, żeby ropa nie słyszała.
Nie, to nie moja ropa, to nie ma ropa, to mogę jeść. No i pan, no co to?
Ale jak im więcej ropy spalisz, tym więcej ty będziesz ból.
Nie, daj mi ból. Ból, ból. <coughs> Chłopaki, to tak to chuj nie robota będzie.
A, dobra. Już mi się... A, kurde by. A powiem co nie wiem, czy to pszenica. Nie to.
Daniel, ja już wysypuję.
Kurde, na was czekam. Jep, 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 jep. Kuciki se palę, jep, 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 jep.
Tak więc takim
Daro?
dłuższą przerwą nie było odcinków, tak więc żeśmy powrócili.
Daniel.
No.
Odejmij i daj osobne konta. Ja mam hajsu na minusie. Możesz? Odjąć i odjąć, zapisać i zaakceptować od nowa, żeby były? Daniel.
Ale, kurde. Ale to będzie wszystko będzie widać, ty.
No to co? Nie, jak klikniesz U, to dużo widać nie będzie.
Oj, się do szopy.
Dobrze jest przecież.
Czekam minus 187 tysięcy.
Dobra, Boże, tam.
Już, czekaj. Adrian, zaliczki ci zapłacę od razu.
O, minus 5 euro. Dzięki! Nie no, jest dobra, 200.
To co, dostanę te hajs czy nie?
Dostałeś.
Jeszcze więcej.
Dobrze, Patryk, Boże, jest.
Już daję, czekaj.
Nie kombinujcie, wracajcie już, bo mi się nudzi.
Daję, daję. <laughs> Już.
Klepaj tyle, ile idzie. A Daro, albo zrób na chwilę cięcie.
Nie, gramy dalej! Gramy dalej! O Jezu, ale stanął dęba.
Ale stanął!
<laughs>
Ale wariat!
Ale wariat, ale staje dęba.
Jest, gdzie wy jesteście?
A się nie pierdolę, jadę sobie tam. Ja będę się pierdzielał jak dziadek z babką.
Pam, para, pam, jeszcze nie powiem, ktoś pierdzielił.
A kurde!
A nie, tam się kręci w lewo.
Pam, panie, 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 panie. To pierdolnęliście się. No kurde, chłopy!
Jodę.
On tam jedzie już.
Jo, już jodę.
On tam jedzie. Ty jedziesz, ja jadę, razem będziemy jechać.
O jodzie. Jedzie, jodzie. Jodzia.
Nadjeżdżam.
Ciocia Jodzia.
Daniel na główną wyleciał i poszedł.
Poszedł! O pizdę była łokieć.
Kupa.
Kupa!
Szczęścia.
Kupę strzelę sobie z rana.
Sobie z rana, potem jeszcze na spacerze. Pupa, pupa.
<laughs> Ja pierdzielę, co to było?
Śmieje się z mojej przyczepy?
Nie, ale tak dziwnie mi wybiło, Jezu. A mi teso. Za szybko jechałem.
Adin, już nadjeżdżam.
No chłop. No właśnie widzę.
Nie płacz.
A, widzę. Po polu jedzie skurwy.
Nie, nie po polu, tu jest dróżka.
Już ktoś tam pisze, już, już.
No to dlaczego naokoło jechałem?
No wy śmiecie coś.
Ale było łokieć, no Jezu, jedź! Kurde.
Nie, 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 nie. O, światełka się palą.
Mam nadzieję, że zdążymy. Zobaczcie, ja jadę jednookim strzałowcem. Tada! O kurwa, coś mi się włączyło. Dobra, teraz, bo kreski mi się włączyły.
Już? Pełny jesteś to...
Jednooki strzałowiec.
Coś tu trąbi mi tam.
Trąbnij mu!
No co za ty wiedź!
No jak pełną, kurwa, ja pierdolę.
Ha, jak pełno to trąbnąć, okej?
No. Uwaga, halt! Pełno już masz?
Jo.
Ja pier...
<laughs> Ale zarobieni, Patryk, jesteśmy, nie?
8 ton. Jo, leko.
Zapierdalaj szybciej.
No ja mu deptą gaz.
Daro, po co ty jedziesz naokoło?
Ja mu gaz, on mi gaz.
Wiesz, że tu masz dróżkę kawałek dalej prostą.
Gdzie dróżka?
Patrz, czekaj na głównej, ja ci coś pokażę. Patrz, gdzie ja polecę. Patrz na mnie. Patrz, gdzie ja tutaj pojadę.
Gdzie ty? Gdzie żeś uciekł?
Tu. I tu w prawo i zaś cały czas prosto i wylecisz przy tym zakręcie, co my skręcali na początku.
Ja go nie widzę. Dobra. Jedziemy.
No panie, ile mam czekać?
Moje drogie panie, kocham was panie.
No i wio, poszły.
Pojechło.
No. Wiesz pan no? Idziemy do końca przynajmniej? Niech ja nie wyjdzie. A pierdolę. O Jezus Maria, no.
<laughs> Tak sypieło człowieku, a tu żeśmy nawieźli aż za mocno, dobra.
Daniel, po co tyle starałeś?
<laughs>
Jest, nie, no ja, weźcie kupcie, że jeszcze dwie przyczepy sobie. Jezus Maria.
Dobrze będzie.
Wiesz, gdybym ja miał swój rozrzutnik, to człowieku 20 ton bym woził na raz.
Co z nami będzie?
No to jest dlatego wszystkiego różnicy. Daj sobie.
Najpierw zacząłem mieć zielonego.
Jezus Maria.
Czekaj, gdzie tu jechać?
O Jezusicku.
W lewo i w prawo. I zaś jest taka dróżka pod górkę lekko.
Lewo i potem prawo, no dobra.
Taką podgórkę podwróć. O, widzę cię, jedziesz.
Pam, pam. Jezus Maria. Chłopaki.
Jedź, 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 jedź.
Chłopaki z naszej paki. <laughs>
Wleciał musem drzewo, ale poszedł.
Jak się placek jest na coś.
Ja to się nie pindolę z babką, ja to jadę raz z rura, nie.
Ja mów gaz,
I Daniel.
O jest!
I my tu gramy realnie.
to.
Ale dęba stanął.
No i patrz.
<laughs> Wow.
Messi.
O Jezu.
Serio, muszę naokoło jeszcze wtykać?
Leżaj. Miły jesteś.
Co? To jest miło.
Kurde, ale ta flaszka działa, jak to działa, ale gazu daje. O. I T07 działa. Jednak. A człowiek taki wesoły, radosny. <laughs>
Człowiek taki wesoły, nieradosny. Tak? Dobrze rozumiem?
Wesoły, radosny, mówię.
Powiedzieć wesoły, nieradosny.
No nie mów, że już koniec.
Ja już jestem pełny.
Jezus Maria.
Będziemy jeździć kursami, co będzie? To zarobienie jesteś, przy okazji sobie odpoczniesz trochę. O Jezu, ta droga płonna masakryczna.
Dopiero wracasz, Daniel, czy co?
Co? Ja jadę.
Dopiero wracasz? Jedziesz?
Tak. Już w połowie drogi jestem.
A ten biegnie.
No. Ten co po polu zapierdziela. Ten.
Ten ma polną drogę wolną, a jeszcze zjeżdża na bok.
Nie, bo te pagórki mnie denerwują. Ale nie ma jak dźwięk tej 912. O.
14.
Czy 14 czy 12 w końcu? A na masce pisze 12.
To jest 12 z silnikiem 14.
A chyba, że tak.
Jadę z powrotem, wyjeżdżam z kopca.
No hej, Daniel, no. Pełny jesteś czy co?
Co, już pełny jest?
Nie wiem, to się odpryjela, no nie wiem czemu.
Co?
Nakręcam ci, no co chcesz?
Koniec?
No.
Jestem już przy zakręcie.
Tym pierwszym w lewo.
Dojeżdżam prawie do asfaltowej, widzę właśnie. Kupę strzelę sobie z rana. Ciąg pan, bo cię zjadę.
Ciekawe jaki czas zagrziewania jest.
Nie wiem, nie mam zielonego bladego pojęcia. Dobre 20 minut.
No co?
Ja tu takie ujęcia robię z kamery. Zoom, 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 zoom.
Ten już pełny prawie, ja cię kręcę.
<laughs> Jaki ty zły.
Bo żeś mi na... Mocno, żeśmy takie nawóz wysypinali i dlatego tak urosło. Ale obornik też podziałał swoje.
No Daniel, nasrałeś kukurydzę i teraz ci doszła.
<laughs> A to dobro kupę robię.
I teraz masz.
Nie, raczej sorry, to raczej moje krowy dobro kupę robię.
Kurde, może ktoś się zamieni, bo mi nie chce mi tak cię.
Chorą?
Ty
Ten jeszcze nie jedzie.
Chłopaki.
Fuck.
Zamieńcie się.
Co, a kto nie jedzie?
Ty! Ja już jadę, ty jeszcze nie.
<laughs> Ty nie jeszcze.
Panie, odwróć się. Dzień dobry.
O, cześć! Cześć! <laughs>
O, doleciał na drugą.
Jedziemy.
Jak ścina, jak ścina, u Daniel. Ja cię zgłoszę.
Co?
Jak ty jeździsz?
A nie chcesz se pokosić? Mi się nie chce kosić. Ło!
<laughs> Dęba staje, nie?
Panie.
Jaki mocny ogier.
Ogier. Chyba ogar.
Ogier.
Element ogar.
Zawiozę cię na miejsce od razu. Albo zamienimy się, teraz ja pokoszę.
No, on mi się nie chce. Dosyć.
No Daniel, ty więcej będziesz siedział niż nagrywał.
Więcej będziesz siedział na polu niż jeździł w czasie.
Będzie jeździł ze mną.
Będę z Adrianem jeździł.
No fakt.
Nie będę siedział. Będę podziwiał widoki. Tak jak ja go przywiozłem, tak on też mnie przywiezie.
Ej, gdzie pan jedzie?
A tam! O Jezu, myślałem, że tam jest. Dobra.
Dojeżdżam na pole już jak coś.
Dobra, ja sobie idę.
Y ciśnij. Dwa razy.
Właśnie tak patrzę, coś tu mi nie chodzi.
Jak jedziemy, panie? No, tam jedziesz.
Widzę was.
Wow! To takie...
Trudno, żebyś nie widział, jak jesteś na polu. Ło, panie, co pan robisz?
Co się obróciło? <laughs>
Nie wiem, kto to był.
Jakiś duch nie obrócił. A za dupę mnie złapał i obrócił mnie.
Panie, weź, Patryk, odjedź, no lol.
Jesteście na wizji. <laughs> Przyzwoitości trochę. <laughs>
Nie, weź się nauczy jeździć trochę. Kurde, lagi.
Poczekaj na mnie, Adrian.
Dobra, suwa.
Poczekaj na mnie.
To, a Patryk jedzie z tobą. No to...
Ale ja A ja do niego nie siądę, bo nie ma siedzenia.
Dobra.
Poczekaj chwilę.
Dobra, poczekam.
<laughs> Ja cię zaprowadzę, Adrian.
Będzie beka. Będzie beka, pojedziemy we dwóch.
Poczekajcie pany, ja na chwilę zatrzymam i zrobię na chwilę tam lausa przerwę, tylko niech się zapełni przyczepka i powrócimy.
Stój, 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 stój.
Dobra, wraca, bo za chwilę powrócimy.
Jesteśmy po cięciu.
No dokładnie, to ja siadam do Adriana.
A ja dygam w
Możesz mi drzwi otworzyć?
Nie mogę. Nie umiem.
Weź, no nie bądź taki.
Z drugiej strony.
O.
Dziękuję panu.
Siadaj.
No to jedziemy.
Mały Danielek. <laughs>
<laughs>
Motherfucker. Ta się wleko ma jak gnom.
No bo ty jeździć potrafisz. Speedem.
Gdzie wy jesteście taka propos, ta kukurydza was zasłania.
Ja patrzę tylko na przyczepkę i patrzę jak Adrian jedzie, nie? <laughs>
Kurde, przyczepa się buja.
Ona tańczy na słegu.
Ty to może... To co jeszcze będzie kosić, czy kończymy już?
Ja jeszcze kosim.
Nie chuja, nie kosi. Wow, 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 ściągnij, ściągnij.
Ja mogę jechać sam, nie?
Ale co sam?
Ja mogę sam polecieć z tą przyczepą. Jeszcze w jedno miejsce muszę skoczyć.
Ale fajnie skacze, to tak fajnie skaczesz. Trzęsiesz się jak jedziesz. <laughs> A ręka ci skoczy. Się trzęsie kiba.
What the fuck?
<laughs>